Ten robot do mycia szyb jest naprawdę świetny. Dzięki temu, że ma bardzo mocne przyssawki, oczywiście nie spadnie z okna ani z innej szklanej powierzchni, na przykład z lustra. Jak jeszcze nie wiesz, jak on działa, to wystarczy, że na tą powierzchnię spryskasz trochę płynu do mycia szyb. Podłączysz do niego zasilacz, który przychodzi razem z nim w zestawie, i po prostu odpalisz i umieścisz na szybie. Jak widzisz, dzięki bardzo dużej sile ssania w ogóle nie spada z okna i trzyma się znakomicie. Za pomocą tego pilota, który przychodzi razem z nim w zestawie, możesz nim sterować i ustawiać tryby, w jakich ma chodzić. I ja na przykład ustawię sobie teraz tryb auto, żeby umył mi po prostu całe okno. Jak widzisz, takie okno to dla niego naprawdę pikuś. Zobacz, najlepsze jest to, że nie zostawia dosłownie żadnych smug i okno jest krystalicznie czyste. A udało mi się go zamówić ze strony, do której link znajdziesz w opisie mojego profilu. Możesz też wejść na tą stronę, gdzie mają tego robota, wpisując po prostu w przeglądarkę internetową www.auralis.pl. A widziałem, że jest na niego teraz naprawdę dobra wielkanocna promocja oraz darmowa dostawa.